W związku z dużym zainteresowaniem mieszkańców postępem inwestycji w Parku Miejskim przedstawiamy podsumowanie zrealizowanych dotychczas prac modernizacyjnych. Na początku warto przypomnieć, że miasto pozyskało na tę inwestycję około 2 milionów złotych z Unii Europejskiej. Według głównych założeń projektu najważniejsze zmiany w parku miały dotyczyć wykonania centrum edukacyjnego, nowych alejek, oświetlenia, wyczyszczenia i połączenia stawów i zakupu nowych ławek. Na początku 2014 roku inwestycja została podzielona na dwie części. Budowa budynku mającego pełnić funkcję Centrum Informacyjno-Edukacyjnego oraz realizacja pozostałych zewnętrznych prac modernizacyjnych. W ślad za tym 20 lutego minionego roku Urząd Miejski w Bielawie ogłosił dwa przetargi na wykonanie wyżej wymienionych zadań. Niestety z uwagi na fakt, że oferty, które zostały złożone do przetargu, przekraczały budżet inwestycji, Urząd Miejski zmuszony był unieważnić postępowania przetargowe. Miesiąc później ogłoszone zostały ponownie dwa przetargi, w ramach których pod koniec kwietnia 2014 roku udało się wyłonić wykonawców. Według umowy zawartej przez miasto z przedsiębiorstwem budowlanym, budowa Centrum Informacyjno-Edukacyjnego powinna zakończyć się do 15 września 2014 roku. Niestety, między innymi ze względu na niesprzyjające warunki pogodowe, termin ten nie został dotrzymany. 12 września miasto podpisało z wykonawcą aneks do umowy przedłużający czas realizacji do 30 listopada. Firma wykonała obiekt w zakładanym terminie, a odbiór techniczny budynku nastąpił 19 grudnia 2014 roku. Większe problemy pojawiły się w trakcie realizacji pozostałej części projektu, czyli przy zewnętrznych pracach modernizacyjnych w parku. Miasto po rozstrzygnięciu przetargu podpisało 23 kwietnia 2014 roku umowę z firmą budowlaną, według której termin zakończenia prac przypadał na 15 września. Niestety już 11 czerwca 2014 roku wykonawca odstąpił od realizacji umowy. Gmina zmuszona więc była ogłosić kolejny przetarg, w ramach którego 9 lipca podpisano umowę z nowym wykonawcą. Zgodnie z zapisami umowy termin zakończenia inwestycji przypadał na 30 października 2014 roku, który m.in. z uwagi na niekorzystne warunki pogodowe nie został dotrzymany. Miasto podpisało z wykonawcą aneks do umowy przedłużający termin realizacji prac do 30 listopada minionego roku. Niestety wspomniana firma również nie zakończyła prac w określonym czasie. W związku z tym władze miasta podjęły decyzję o naliczaniu kar umownych w stosunku do wykonawcy za każdy dzień opóźnienia.
Obecnie firmie pozostało jeszcze do ukończenia m.in. ścieżki szutrowe, bramy wejściowe, dwa mostki na terenie stawów, ułożenie kostki w obrębie Centrum Informacyjno-Edukacyjnego, montaż 125 ławek i budowa wjazdu do parku od strony ulicy 1 Maja. Według informacji uzyskanych od wykonawcy zakończenie prac nastąpi na przełomie stycznia i lutego 2015 roku. Jednocześnie Urząd Miejski w Bielawie zwraca się z prośbą do wszystkich osób, a w szczególności do dzieci i młodzieży, o niekorzystanie z urządzeń rekreacyjnych w ramach traktu linowego. Obecnie są one pozbawione niezbędnego nadzoru i kontroli przeszkolonego instruktora. Zagrożenie stanowić może przede wszystkim trakt linowy, zawieszony na kilkumetrowej wysokości. O tym, kiedy bezpiecznie będzie można korzystać z atrakcji, poinformujemy w późniejszym terminie.